Jak odnaleźć wartości nadrzędne? Autor Andrzej Moszczyński. Czytają Adam Ferency oraz Krystyna Czubówna.
Wiara, mądrość, uczciwość, rodzina, odpowiedzialność, pozycja życiowa, sprawiedliwość czy rozumne działanie. Co jest ważne dla ciebie? Czy potrafisz wskazać i uszeregować wartości kierujące twoim życiem? To trudne zadanie. Już starożytni mieli z tym problem. Nie dziwmy się więc, że dla nas, ludzi żyjących współcześnie, również nie jest to łatwe. Każdy z nas ma swój system wartości. Przy czym najważniejsze są w nim wartości nadrzędne. Pod ich wpływem dokonujemy życiowych wyborów. Indywidualną sprawą każdego człowieka jest to, które spośród wartości będą stać wyżej, a które niżej w hierarchii. Czy w takim razie to my sami decydujemy, co będzie istotą naszego życia? Niezupełnie. Nie jesteśmy samotną wyspą. Podstawy naszej osobowości zostały uformowane w określonych warunkach i okolicznościach. Istotny wpływ miał na to kanon najważniejszych zasad obowiązujących w kręgu cywilizacyjnym i kulturowym, do którego należymy. Wartości nadrzędne wraz z najważniejszą z nich nadwartością oddziałują na naszą podświadomość i pokazują nam drogę. Jeśli nie weźmiemy ich pod uwagę w swoich poczynaniach, odczujemy napięcie emocjonalne związane z konfliktem pomiędzy wartościami a zachowaniami. Jak dowodzą liczne przykłady, można wierzyć w jedno, a robić coś innego. Żywić najszczersze przekonanie, że coś jest słuszne, ale pod wpływem nacisków zewnętrznych spychać to w najgłębsze zakamarki podświadomości. W dzisiejszym wykładzie postaramy się odkryć, co dla każdego z nas z osobna stanowi niezaprzeczalną wartość i czy rzeczywiście wynika to z naszych przekonań, czy też zostało nam narzucone przez środowisko. Stworzymy także własną hierarchię wartości i zastanowimy się, jak jej uświadomienie sobie wpłynie na nasze życie.
Już starożytni doszli do wniosku, że jedyną receptą na życie w harmonii z przyrodą i własnym wnętrzem jest kierowanie się wartościami. Łatwo jednak radzić, żyj zgodnie ze swoimi wartościami. Trudniej odpowiedzieć na pytanie, jak to zrobić. A przede wszystkim, jak ustalić, które wartości są dla nas, każdego z osobna, najważniejsze. Spróbujmy pomyśleć nad tym wspólnie. Zacznijmy od uporządkowania naszej wiedzy na temat wartości. Nauka o wartościach została wyodrębniona z filozofii stosunkowo niedawno, bo na przełomie XIX i XX wieku. Nazwano ją aksjologią. Greckie słowo axios oznacza bowiem wartościowy, bezcenny. Problematyka związana z wartościami była podejmowana jednak dużo, dużo wcześniej. Jako pierwsi nad sensem życia ludzkiego zaczęli zastanawiać się myśliciele starożytni. Sokrates uznawał, że najwyższą wartością jest arete. Arete, czyli cnota, była jednak wówczas pojmowana zupełnie inaczej niż dzisiaj. Oznaczała dążenie do doskonalenia cechy najważniejszej dla stanu, do którego należy dany człowiek. Dla wojownika na przykład było nią męstwo, dla niewolnika pracowitość i wierna służba panu. Sokrates uważał, że tylko arete gwarantuje szczęście. Twierdził, że dochodzi się do niej poprzez naukę. Jego zdaniem źródłem wszelkiego zła była niewiedza. Przekazywanie tej mądrości
Sample complete. Ready to continue?